Mamy tu kawę i cynamonkę, dwie cynamonki. Czekaliśmy chyba godzinę. Godzinę na dwie cynamonki i jedną kawę. Chyba była mega duża kolejka. Ale no, mega ładnie wygląda ta cynamonka.
Na razie nikogo nie ma.
Mega dobra. O, cześć, imbirki, hej.
O, jesteś.
Od razu mówię, nie będzie mówić, jestem urodzona. Tak trochę spalona, ale ona jest właśnie najlepsza. Tak, taka spalona. Mega dobra. Pozdrawiam Olę. Pozdrawiam słodką pandę. Pięć osób.
Mhm. No to bardzo dużo.
Jak tam wam mija dzień? Dobrze. Kawa.
Niech napisze ktoś, czy ktoś ma katar, czy ma ogólnie, bo chyba teraz dużo osób ma katar, Ania też ma od kilku dni katar i nie może się wyleczyć. Pozdrawiam również, ktoś tutaj napisał, że mnie pozdrawia.
Bardzo słodka jest ta kawa.
No ale ja nie słodziłam tej kawy.
Że pani ci posłodziła.
Nie, na pewno nie. Jak nam mija dzień? Bardzo dobrze nam mija Sania dzień.
siedemnaście osób.
Czy lubicie w ogóle cynamonki? Czy zaczęliście już sezon na cynamonki, czy jeszcze nie? Nie, bo tak to w ogóle nic nie widzę.
Trzy lajki.
Hmm.
Dobra, tutaj.
Ogólnie chyba zauważyłyśmy, że bardzo dużo osób zaczęło sezon na cynamonki, bo prawie godzinę stał, stałyśmy, żeby cynamonki sobie zamówić. A potem jeszcze około dziesięć minut, żeby je odebrać, bo się dopiero piekły. A ja mów coś.
Mhm, czterdzieści dwie osoby. Pozdrawiam Karolinę.
Chyba dzisiaj będzie ten live krótki, bo tu jest bardzo dużo osób i się kręcą i nie mamy za bardzo możliwości, żeby...
Jest słaby internet.
Słaby też jest internet.
Więc to gdzieś pięć minut około.
Mhm. Bardzo jest nam miło, że nas oglądacie. E... <laughs> Ale
Nie masz nic do powiedzenia.
nie mam nic do powiedzenia, za nie mówiłam, bo zobaczyłam pewną osobę. Mhm. Dodasz mnie na live? Nie.
Tak, jesteś na live.
Jest.
Jakie łączone? Nie złą. Jakie łącze? O, ale jesteś ładna razem z mamą, pani też ładna.
Mhm.
Hej.
Ugryzę cynamonkę. Mm.
Elo, co robicie? Jemy. <clears throat>
Jemy cyn- napisz Ania. Jemy cynamonki.
Co jesz, cynamon?
Cynamonkę. Właśnie Ania gdzieś dwa tygodnie temu rozpoczęła sezon na cynamonki. To są teraz jej ulubione ciastka.
Od, od tego momentu zrobiłem chyba pięć razy w domu cynamonki.
Cynamonki, tak. Nawet do szkoły wzięła i wszystkim smakowały. A wy może piszcie, jakie są wasze ulubione ciastka.
Tak. Witam, witam. Ogólnie jedna cynamonka kosztuje piętnaście złotych, ale wydaje mi się, że się opłaca, bo jest mega dobra.
To jest jedna z najlepszych cynamonek, no.
W Krakowie.
W Krakowie, no ogólnie. To są ulubione cynamonki Wersow.
Tak.
Weźcie sobie, wpiszcie w Google, gdzie w Krakowie są ulubione cynamonki Wersow. Jak będziecie w Krakowie, to odwiedźcie to miejsce. Naprawdę warto.
Dwa miejsca.
Dwa miejsca, ale to jest ta sama sieć jakby. Ciastko z dziurką ktoś lubi najbardziej.
Mhm. Ciastko z dziurką lubię najbardziej. Ja lubię rurkę z kremem. Też, no. Tak żyjemy. Chyba już będziemy kończyć.
Już jest, jest szesnasta i musimy kończyć, bo zaraz musimy jechać do domu. Ktoś tutaj po nas przyjeżdża właśnie już, dlatego tak mówiłam, że się na nas patrzy.
Tak.
Bardzo dziękujemy, że nas oglądacie i z-, zapraszamy na ponowne.